Przygody ślimaka Janka. Mam pecha. Janek był ślicznym małym ślimakiem i wraz ze swoją rodziną, mamą Renią, tatem Darkiem i bratem Guciem żyli sobie szczęśliwie na skraju pięknego ogrodu, pełnego kolorowych kwiatów, pachnących ziół i, co najważniejsze, przepysznych listków. W ogrodzie tym była najlepsza listkarnia w całej okolicy. Były w niej listki wypiekane z mchem, z ziołowym pieprzem i suszonymi igłami świerka. Ale Janek i tak najbardziej lubił listki z fiołkami. Janek uwielbiał listki. Mógł się nimi objadać całe dnie. Ale mama Renia nie była z tego powodu zadowolona. Tak naprawdę to Janek wiedział, że jeśli zje ich za dużo, to później będzie bolał go brzuch. No ale nie mógł się oprzeć. Był piękny majowy dzień. Janek wstał z dobrym humorem i postanowił, że pójdzie do kuchni, żeby zjeść śniadanie. Janek kochał śniadania i bardzo się na nie cieszył. Jeszcze nie zdążył przekroczyć progu swojego pokoju, a już miał trzy pomysły, co mama mogła przygotować pysznego. Zamruczał Janek, wciągając nosem zapach unoszący się w powietrzu. Tylko co tak może pięknie pachnieć? Pomyślał. To na pewno ślimako jajecznica. Albo nie, ślimako omlet ze świeżymi listkami. Janek słyszał, jak mama rano wychodziła do listkarni po świeże listki. To na pewno będzie pyszne śniadanko, powiedział pod nosem i przyspieszył kroku, żeby być jeszcze szybciej w kuchni. Stanął w progu i już po chwili wiedział, że jego małe marzenie śniadaniowe się nie spełni. Jego oczom ukazała się mleczanka. Co za pech, pomyślał Janek. Ze wszystkich możliwych śniadań mama wybrała właśnie to. Czyli mama rano wychodziła nie do listkarni, tylko na bazarek po mlecze. Ble, powiedział na głos Janek, po czym czym prędzej chciał zniknąć z kuchni. Ale mama go zatrzymała. Usiądź, synku, z nami do stołu, powiedziała troskliwym głosem mama Renia. Mamuniu, wiesz, ja nie jestem głodny, odparł mały ślimaczek. Umówiłem się z Korneliuszem, że pomogę mu na ogródku przycinać trawę. Już chciał wyjść, kiedy to mama po raz kolejny go zatrzymała.
Janku, nie możesz wyjść z domu bez śniadania. Zobacz, zrobiłam pyszną i bardzo zdrową mleczankę. Zjedz jej chociaż odrobinę. Lecz zanim mama skończyła zdanie, Janka już nie było w domu. Jakiego to trzeba mieć pecha, żeby na śniadanie była mleczanka. Zły i głodny Janek ubrał niebieski kask i wsiadł na swoją czerwoną hulajnogę z super świecącymi kołami i ruszył w stronę domu Korneliusza. Mam nadzieję, że mama Korneliusza zrobiła lepsze śniadanie i będę mógł je u niego zjeść, rozmyślał Janek. I tak go te rozmyślenia pochłonęły, że kompletnie nie skupił się na drodze. Nie zauważył znaku stop przed wielkim dębem i wjechał prosto w drzewo. Ślimak upadł na trawę, a jego hulajnoga poleciała w drugą stronę. Oszołomiony Janek zaczął podnosić się z ziemi i oczyścił swoje ubrania z trawy. Z głodnym brzuchem łatwo o wypadki, jęknął z bólem malec. Dobrze, że ubrałem kask i głowa jest cała. Ślimak podniósł hulajnogę i od razu zobaczył, że przednie koło jest uszkodzone. Co za pech, pomyślał ze złością. Dzisiaj mam pechowy dzień, krzyknął. Taki najbardziej pechowy na świecie. Do oczu Janka napłynęły łzy. Janek postanowił wrócić do domu i poprosić tatę o pomoc w naprawie hulajnogi. W drodze powrotnej spotkał Korneliusza, który wracał z listkarni do domu. Cześć, Janek, zawołał z uśmiechem Korneliusz. Co się stało z twoją hulajnogą? Dodał po chwili, przyglądając się przedniemu kołu. Wpadłem na drzewo, odpowiedział smutny ślimak. Jechałem zamyślony i nie zauważyłem znaku stop, dodał po chwili. Przykro mi bardzo, powiedział wyraźnie zaniepokojony Korneliusz, zsiadając z rowera. Myślisz, że uda się to naprawić? Zapytał. Mam nadzieję, odpowiedział Janek. To moja ulubiona hulajnoga. Mam dzisiaj strasznego pecha i nie wiem, co powinienem teraz zrobić, dodał po chwili ślimak.
Mam pomysł, powiedział z entuzjazmem Korneliusz. Pójdźmy nad strumyk i zjedzmy świeże i jeszcze ciepłe listki. Posiedzimy tam chwilę i może twój pech minie. Co o tym myślisz? To świetny pomysł, stwierdził Janek, a na samą myśl o jego ulubionych listkach pociekła mu ślinka. Świetnie, zatem chodźmy, dodał ślimak i przyjaciele wolnym krokiem ruszyli w stronę strumyka. Strumyk to jedna z najbardziej urokliwych dzielnic ogrodu. Znajdowały się tam szumiące wierzby, które dawały cień w upalne dni i schronienie przed deszczem. Były tam również małe ławeczki tuż przy samej wodzie, nieopodal których rozciągało się pasmo wielokolorowych i pachnących kwiatów. Chłopcy usiedli nad brzegiem strumyka, a jego szum szybko ukoił zdenerwowanie Janka. Korneliusz wyjął z plecaka papierową torbę, na której widniał napis Listkarnia i poczęstował kolegę. Janek ucieszył się, a pachnące i chrupiące listki ugasiły jego głód. Przyjaciele przez chwilę zajadali się w milczeniu, wpatrując się w taflę wzburzonej wody. Po przeciwległej stronie strumyka siedział pan Żuk i łowił planktony. Po chwili pan Żuk zaczął wiwatować i skakać z radości. Udało mu się złowić największy plankton w życiu. W pewnym momencie Korneliusz powiedział: Zobacz, Janku, ten plankton to dopiero ma pecha. I oboje chłopcy roześmiali się i dalej wpatrywali w taflę wody. Reszta dnia dla Janka była bardzo dobra. Tato naprawił mu koło, mama zrobiła pyszny obiad, a zabawa z bratem Guciem była rewelacyjna. Pech minął i już nie wrócił.